Cześć, tu Asia. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem, który wykonałam dla pewnej małej księżniczki, która się w zeszłym tygodniu urodziła. Jest to album dla córeczki mojej najlepszej przyjaciółki. No i tak się prezentuje. Album został wykonany prawie w całości z kolekcji Mój Skarb Dziewczynka Craft O'Clock. No i tak wygląda okładka. Album składa się z dziewięciu stron. Um, tutaj um, no, koronka i trzy półperełki, one są z AliExpress, bardzo fajne. E, tutaj kwiatuszki, gipiura i też wstążeczka, a to różowe to e, tapeta. E, album zawiązywany na e, wstążeczkę i koronkę. I w środku prezentuje się tak. Tutaj mamy pierwszą stronę, nie wiem czy widać, tutaj jest folia. Tutaj mamy metryczkę, ja tutaj sobie zasłoniłam imię i nazwisko dziewczynki. Tutaj mama będzie mogła sobie wpisać wszystkie dane z, z urodzin. Tutaj możemy włożyć zdjęcie maluszka. I do tego jeszcze ta klapeczka otwiera się tak i mamy miejsce na dwa zdjęcia. Kolejna strona, tutaj mamy taką opaskę i dwie maty. Maty wszystkie są białe, tylko z wyciętymi narożnikami i taka karta z kolekcji, na której można sobie coś napisać. Tutaj mamy kieszonkę i też mata i taka karta. Dalej tutaj mamy matę, dwie maty włożone tutaj za takie kwiatki i one są jeszcze przytrzymywane przez taki fajny, no, jak to się mówi, no ten trzymadełko. Trzymadełko jest z oszą. No tak. Tutaj mamy taki patent, wymyśliłam zagrawką. Nie wiedziałam, jak połączyć te, przytrzymać te, te, te otwierane klapki, bo nie mam takich sprytnych wskazówek, więc wymyśliłam sobie agrafkę. I myślę, że dobrze się sprawdza, bo przy okazji skojarzyła mi się z takimi pieluszkami zamykanymi na agrafki. Także myślę, że pasuje. Tutaj mamy na sznureczek otwieraną taką klapeczkę i kieszonkę, w kieszonce dwie maty.
I tutaj tylko taki guziczek do ozdoby. Tutaj mamy klapkę otwieraną na magnes. I tutaj mamy znowu miejsce, żeby sobie coś zapisać. I taka klapka otwierana w dół. Kolejne miejsca na zdjęcia. Dalej tutaj mamy pustą stronę tylko z takim miśkiem. On nie jest podklejony do końca, więc można sobie tutaj wkleić zdjęcie i o tak włożyć. Tutaj mamy znowu kartę na zapiski lub na podklejenie zdjęcia. Tutaj też jest miejsce i taka klapka. Dalej strona otwierana na sznureczek i też miejsce na przyklejenie zdjęć. Tutaj mamy taką małą kaskadę na dwa zdjęcia. Ona jest zamykana na magnes. Kaskada jest ukryta. Dalej taka kieszonka, też mata i karta. Tutaj mamy też kieszonkę z matami i taką kopertkę zamykaną na sznureczek, do której można sobie włożyć jakieś zapiski albo jakieś małe zdjęcie. I ona się tak zamyka. Dalej tutaj mamy znowu patent z agrafką. O, to jest papier z kolekcji też z Craft O'Clock, ale mój skarb chłopczyk, nie dziewczynka, bo zabrakło mi papierów z kolekcji. I tutaj otwiera się to w ten sposób. Tutaj jest miejsce na przyklejenie jednego zdjęcia. Dalej tutaj mamy belly band i taką malutką książeczkę na trzy, ewentualnie cztery zdjęcia. Tutaj też, o, spinacz właśnie, tak się to nazywa, spinacz, też ten spinacz z Auchan i trzy maty włożone za taką narożną opaskę. I e, strona na przyklejenie zdjęcia. Także stron jest dziewięć. E, wydaje mi się, że wykorzystałam je maksymalnie, dużo, ponad czterdzieści zdjęć się tutaj zmieści. E, także mam nadzieję, że obdarowani będą zadowoleni. W, w Wielkanoc dostaną ten album. Mam nadzieję, że im się spodoba. Mam nadzieję, że Wam również się spodoba. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam, pa pa!